Nie, nic nie robię, co ty? Wolne mam, nockę mam. No. <laughs> Ty, a pamiętasz, jak naszemu doktorowi zginęło drugie śniadanie? No, znalazło się. Tak. Doktor się zagapił i zaszył w pacjencie. A nie wiem, czy to dobrze, że się znalazło, bo to nie była kanapka, tylko pół litra. <laughs> Ty, czekaj, coś harczy. Panie, pan nie słyszał, że cisza nocna jest? Cicho! No i stara, mówię ci. Ty, chyba nie pogadamy, poczekaj chwilę. Czy pan oszalał? To jest szpital, tu się nie pije. Że walnąć pana? No dobrze, proszę.
Dziękuję bardzo, siostro.
Proszę.
Przepraszam, ale ja już 4 godziny siedzę na korytarzu. Kiedy mi wreszcie dacie łóżko?
Musi pan zaczekać do rana.
Jak to ja mam do rana siedzieć na krześle w korytarzu?
Do rana powinno zwolnić się jakieś łóżko.
Co?
No mówię panu, że jak ktoś zejdzie, to pana położymy. Tak.
Jakim prawem wy mnie budzicie? Ja od 3 dób jestem na dyżurze. Jestem taki zmęczony, ja nie wiem, jak się nazywam. Ja nawet nie wiem, jak się nazywa pielęgniarka, z którą spałem.
O, to pan się zabawia z pielęgniarkami, a ja tutaj siedzę na korytarzu?
No to panu się ktoś zabrania zabawiać z pielęgniarkami?
No,
Nie mamy wolnego łóżka.
i nie mamy.
Tak? No to na krzesełku się zabawcie, to tam.
O, krzesełko mamy.
Nie lubi pani krzesełka?
Panie doktorze, to jest karta pacjenta.
A, bo to pacjent jest.
Tak.
A, bo ja myślałem, że to jakiś pani kolega. A. Dobra, to siadaj, pacjent. No, musimy wywiad zrobić. Co my tu mamy w karcie? Zadławienie się zielonym proszkiem. Co pan wciąga?
Nie proszkiem, groszkiem.
Co? Siostro, no tu tak napisane, jakby proszkiem było, nie?
No rzeczywiście nabazgrane tak, jakby było proszkiem.
Strasznie to jest nabazdrane. Kto to pisał?
Pan!
Ja?
Pan mnie przyjmował na izbę. Ja panu tłumaczyłem, że jadłem na obiad marchewkę z groszkiem. Żona mi dała.
Kto panu dał?
Żona.
A mnie pielęgniarka. <laughs>
A ja panu tłumaczę, że jadłem na obiad marchewkę z groszkiem widocznie za szybko, bo mi wpadł nie do tej dziury.
No, dobra. Aha, to panu wpadł nie do dziury. A, dobra, to ja pana muszę zbadać. Siostro, rękawiczkę poproszę. Dobra, pan wstanie teraz, odwróci się do mnie tyłem i nachyli. Może pan głęboko zacząć oddychać, bo zawsze za pierwszym razem to jest takie uczucie trochę, można powiedzieć, szok. Także najgorsze będzie to żółte. Jak dojdziemy do zielonego, to już będzie sama rozkosz. Także spokojnie, uwaga.
To pan chce robić? Ha!
No bo pan mówił, że panu nie do tej dziury wpadł. Ja muszę panu zbadać. Dobra.
Proszę?
Proszę?
No.
Co?
Nie, no panie doktorze, bo pacjent mówi, że mu chyba do tchawicy wpadł.
Aha, halo, do tchawicy panu wpadł?
Tak.
Aha, no To co mi się pan tu wypina? Ja tędy panu do tchawicy nie wejdę przecież.
Lekarza!
No ludzie, no dajcie spokój, no coś podobnego, no.
O, lekarza! O, lekarza!
Proszę? Co pan mówi?
O, lekarza!
Siostro, co to było?
To herbatkowa z piątki domaga się lekarza. To jak, pójdzie pan do niej?
Nie, nie, nie. Niech pani idzie i niech pani powie, że w jej stanie seks jest niewskazany. Ja tu wywiad z pacjentem przeprowadzę. O, pacjent. Skąd pan do nas przyjechał? Jak się pan nazywa?
Co?
Proszę, jak się pan nazywa?
Fasola?
Fasola. Fasola? A mówił pan, że groszek.
Jan Fasola.
Aha, czyli jadł fasola. A nazywa się pan?
Groszek.
Groszek się pan nazywa. A jadł pan fasola, tak?
Groszek.
A czy jadł pan groszek, a nazywa się pan fasola?
Groszek.
Jednak.
Jadł groszek, jadł fasola.
Dobra, potem, zostawmy to na potem. Dobra, nieważne. Dobra. Ciężki dyżur dzisiaj, ciężki dyżur. Dobra. A, dobra, przeprowadzimy jakiś wywiad środowiskowy, szybko, dobra. Alkohol, papierosy, jakieś inne używki? Żadnego alkoholu?
Żadnego.
I tak pan do lekarza z pustymi rękami przychodzi?
Przepraszam, panie doktorze.
Nie, no chodź pan, chodź pan, żartowałem. Co ja mam z tymi ludźmi? Dobra. Seks, jak często pan uprawia i czy tylko z żoną?
A po co panu taka informacja?
Dla księdza. No, jakby pan nas niespodziewanie opuścił, to wtedy mu przekazujemy taką ankietę i on już wie, gdzie pana zaocznie skierować.
Ja nie chcę opuszczać.
O, a propos księdza. Czytał pan gazetę dzisiejszą? Mi ksiądz przyniósł? Kurczę, niesamowite. Czytał pan? Widział pan to? <laughs> Narzędzie szatana odnalezione w pacjencie.
Co się pan tak cieszy?
Bo ja się szatan nazywam. Dobra. No to co piszemy z tym seksem? Co tam wpisujemy?
Mam stałą partnerkę.
Aha, ma pan starą, chciałby pan mieć młodszą, tak?
Jest nie stałą, stałą.
Aha, ale panu stało. No to dobrze, to w sumie jak pan stara jest, to dobrze.
Stałą! Stałą! Partnerkę!
Że za długo panu stało, tak?
Stałą! Partnerkę!
Partnerowi stało, tak?
Stałą!
Czyli pan jest gejem?
Nie, nie!
Nie, bo co pan do mnie mówi?
Stałą partnerką!
Panu, ale panu, komu stało, panie, bo ja nie wiem.
Partnerka stała!
Dobra, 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 panie, spokojnie, spokojnie. Ma pan zdjęcie?
Tak.
No, może w ten sposób.
Tylko tutaj nie za dobrze wyszła.
Ale nie jej, RTG, czy ma pan zdjęcie?
No to nie mam.
Panie doktorze, mamy już zdjęcie RTG pacjenta.
No. Co za dyżur. No i co, wyszło tam coś?
Proszę bardzo. Są jaja.
Tak?
Gdzie?
Okazuje się, że on nie jeden, tylko dwa groszki połknął.
Co pani powie?
No.
Gdzie?
A tutaj?
No nie, nie, tutaj siostro to właśnie są jaja.
Takie małe?
No to nie każdy ma takie warunki jak ja, nie?
Rany boskie, jeszcze sobie jaja połknąłem.
Jaja? Co tu się...
Puszczaj, pan!
Halo! Co tu się dzieje?
Ja sekundę no symbolicznie.
Siostro, słyszała? Co tam jest?
To ten pacjent z wypadku kosmicznego.
Ale
Z jakiego? My mamy wypadek kosmiczny w terenie?
Kosmicznego!
Coś podobnego. Panie!
Mówi, że zderzył się z meteorem.
Siadaj! Siadaj pan, mamy VIP-a. Z meteorem? Gdzie on jest? Dawać go.
hej, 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 sokoły! O mi, o! I cała sala! Hej, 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 sokoły! Omijajcie góry, lasy, doły! Można pana prosić?
Siostro, to jest on?
<laughs> Da, ra, da, ra, da, i o mi, i buzi.
A co on ma dokładnie wpisane w karcie?
Uraz głowy po zderzeniu z meteorem.
Halo, przepraszam pana, halo?
Halo?
Halo, halo, tu, halo, halo, tu jestem, halo.
Halo, tu? No, halo?
Tak, proszę mi powiedzieć, gdzie się pan zderzył z tym meteorem?
W Białymstoku.
Jezus Maria, w Białymstoku z meteorem się pan zderzył?
Panie, z jakim meteorem? Z motorem się zderzyłem się, no. Przecież z motorem się zderzyłem.
Panie naprawdę, no tak jest nabazgrany, że wygląda jak z meteorem.
No siostro, no... Tak, no właśnie tak wygląda.
No tak.
Tak wygląda. I kto to pisał?
No pan!
Ja?
Jak nie pamięta pan?
Ja?
No cóż, piliśmy razem na izbie. Jak mi pan to wypisywał.
Tak? Naprawdę? Wie pani, z tyloma pacjentami dzisiaj piłem, jak ja to miał spamiętać wszystko, co pani... Dobra, to siostro, to w takim razie panowie tu zaszczekacie, a my idziemy poszukać łóżeczka.
Ej! O! Juhu! A panu to co jest? O.
A panu?
A mi to samo. Napije się pan?
Nie mogę. Groszek połknąłem.
A, to pan nie pije, tylko proszek pan wciąga, tak?
Nie proszek, groszek tchawicą wciągnąłem.
O, panie, proszek tchawicą to wyższa szkoła jazdy jakaś. Jak to, bo to się...
<laughs> Dobra. No, to siostro, w takim razie robimy tak. Położymy go na piątce.
Na piątce.
Co?
Nareszcie, ja na piątkę.
Nie pan, tego pana na piątce położymy.
Dlaczego?
Tego.
Przecież ja byłem pierwszy, a pan mówił, że nie ma łóżek.
Bo nie ma.
O, nie ma.
A pan nie widzi, że ten pan jest po spożyciu?
O.
Tak, po! A nawet w trakcie, proszę
O, o,
Tak.
pana.
o.
A pijaków kładziemy poza kolejnością.
O.
Właśnie, siostro, bo ja jeszcze nie skończyłem. Ja sobie przypomniałem.
Ale dlaczego pijaków kładziecie poza kolejnością?
Bo, proszę pana, Widać, w Polsce wreszcie zaczęła liczyć się normalność. Tak, tak, a nie jakieś wasze tęcze, wasze LPG jakieś.
I według pana chlanie to jest normalność?
A co jest bardziej normalne według pana? E? Wciąganie tchawicą czy tradycyjne spożycie ustami?
Panie doktorze,
<laughs> O, dobra, dobra.
O,
to jak?
to pani.
Na którym łóżku go kładziemy?
Siostro, siostro, położymy go w takim razie. Niech go pani wpisze razem z herbatkową.
Ale co, mamy go położyć do jednego łóżka?
No ja wiem, że chciała lekarza, ale jak jest w potrzebie, to pijany rolnik też jej wystarczy.
O kurczę, panie doktorze, wystarczy?
No.
Ja za to kocham ten kraj. <laughs> Herbatkowa! Rolnik szuka żony!
Edycja szpitalna.
Stop!
Co jest?
Stop, panie, zanim pan znajdzie żonę, niech pan powie, czy ma pan piżamę.
No właśnie.
Kogo?
Piżamę.
Piżamę czy pan ma?
Nie, nie.
O. To nie, to mi przykro strasznie, bo my nie możemy na oddziale położyć pacjenta bez piżamy.
Ale...
Ale ja mam piżamę!
Naprawdę? Tak. Siostra widziała? Ma piżamę.
I szczoteczkę do zębów.
No kurczę, wzorowy pacjent. Piżama, szczoteczka. Brawo ty! Brawo ty! Dobra, niech pan przymierzy w takim razie.
Zaraz, chwileczkę, co pan robi?
No daję pacjentowi piżamę, nie słyszał pan? Nie mogę pacjenta położyć na oddziale bez piżamy.
A zęby też musi czymś umyć.
O.
Także ja się już będę zbierał. Herbatkowość moja...
Dawaj, to!
Ej!
Ale panie, co pan jest taki nieużyty?
Czy strzelać?
O, ja pana sobie zapamiętam. Przecież panu się ta piżama na nic nie przyda.
Przyda.
Powiedziałem panu, nie ma wolnego łóżka.
A siostra mówiła, że jak ktoś zejdzie, to się łóżko zwalni.
Panie, jak ktoś zejdzie, to nie tylko łóżko się zwolni, ale i piżamka też się zwolni. Ja se pana zapamiętam. Siostro, bo ja jeszcze nie skończyłem. <laughs>
Coś tu jest nie tak. Coś mi zepsuli.
Ja was ponauczam. Masz pan jeszcze coś w tej flaszce?
A co ja za to będę miał?
Piżamkę panu dam. I szczoteczkę do zębów.
Dobra! I pokaże mi pan, jak się wciąga tchawicą?
Pokażę.
Masz pan.
Masz pan.
Mam ja.
No to ja was nauczę teraz. Zdrowie.
No.
Ależ mu się pić chciało. Rany boskie, chłopaku.
Hej!
Hej!
Hej, sokoły, omijajcie góry lasy pola doły, dzwoń, dzwoń,
Hej, sok! I cała sala! Ale ja się góry lasy dobrze! Dzwoń, dzwoń,
Panie
dzwoń,
dzwoń,
doktorze!
dzwoneczku, dzwoń, Stepo.
dzwoneczku! Mój
Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Ha!
Oj, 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 nawalił się!
Doktorek, znajdzie się łóżeczko dla pana pijaczka.
Oczywiście. Tak. Siostro, proszę zadzwonić na policję i powiedzieć, żeby go zabrali stąd na jakieś łóżeczko tam do izby wytrzeźwień.
A jaką policję? Przecież pan mówił, że pijaków przyjmujecie poza kolejnością.
Tak, ale tylko takich, którzy mają piżamy.
A ja jakoś u pana piżamy nie zaobserwowałem.
A ja u siebie zaobserwowałem piżamkę. Także ja się będę zbierał, ona jedna tam została.
A pan będzie zbierał krzesełko. Zbieramy krzesełko. Coś podobnego.
Herbatkowa!
I żebym pana więcej tu nie widział.
Panie doktor, panie doktorze, a nie dałoby się coś zakombinować?
Co za dyżur, ludzi. No. Jak mnie się chce pić, to ja nie kombinuję. Co to jest?
Stuwa?
To są 2 stówy.
Dwie stówy?
No.
No i co?
A wie pan, co ja czuję, jak ja widzę 2 stówy? Czuję, jakby mi ktoś w mordę dał.
A ile razy musiałby pan dostać w mordę, żeby pan się nie poczuł, jakby pan dostał w mordę? A nie, o.
Jeszcze nie skończyłem.
Jak pan wróci.
Dobra, staniemy po środku. Ma pan tyle? O! O! No, przygotowany pacjent przyszedł, dobra.
A co? A znajdzie się jakieś łóżeczko?
Łóżeczko? Tak. Ja się pytam, czy apartament ma być z telewizorem i z łazienką, czy tylko z łazienką?
A i nie trzeba będzie dopłacać.
A skąd to wszystko ma pan na NFZ? No pewnie, oczywiście, oczywiście. Co to? Piszemy.
Piszemy.
Oczywiście telewizja płatna, wszystkie kanały filmowe, sportowe.
A, wszystkie?
Moment.
No.
Kanały dla dorosłych też zaznaczamy?
A nie wiem, nie wiem, nie wiem.
To ja panu podpowiem, że tej informacji księdzu nie przekazujemy.
A, no to grzech by było nie skorzystać.
Dobra, teraz tak, wyżywienie. All inclusive czy dieta cud?
A jaka jest dieta cud?
Dieta cud, seks i głód.
What? Nie.
To co?
Nie, a co by pan radził?
Ja bym radził, wie pan, jednak tą dietę all inclusive, bo tam pan ma od razu w cenie, pan ma 2 razy bezpłatny masaż wenecki w systemie rotacyjnym.
Rotacyjny ma, jak wygląda masaż wenecki?
W systemie rotacyjnym? Tak. Normalnie 2 razy w tygodniu przysługuje panu masaż. Ktoś z personelu pana będzie rotacyjnie masował. Co pasuje panu to? To co? No kto? Do wyboru ma pan pielęgniarka albo ksiądz.
Nie, nie.
A chyba, że pan by wybrał wersję hot.
A jaka jest wersja hot?
Ksiądz przebrany za pielęgniarkę.
Tak, tak, tak.
To bierzemy, tak, dobra. O, siostro, proszę bardzo. Tak, podbijamy. I proszę bardzo, siostro, czytamy wypis pacjentowi. Teraz proszę.
A jak to wypis? To ja nie tu będę sobie mieszkał.
Tak, wypis. Nie tu, nie tu. Proszę słuchać, proszę słuchać, proszę słuchać, proszę słuchać.
Słuchaj, proszę.
Pacjent, to pan, zgłosił się do szpitala w Otwocku, twierdząc, że nazywa się Jaś Fasola i że żona <laughs> udławiła go groszkiem. <laughs> Następnie zażądał na NFZ apartamentu all inclusive <laughs> oraz masażu erotycznego w wykonaniu księdza przebranego za pielęgniarkę. <laughs>
Tak, tak. I to wszystko, słuchajcie, to wszystko... I to wszystko w Otwocku na NFZ. W szpitalu. Ja panu to podpiszę i szczęśliwej drogi.
Panie doktorze, ale gdzie ja się teraz mam udać?
Tak. Panie, z taką historią choroby to pana każdy szpital psychiatryczny z otwartymi ramionami przyjmie. Tak jest. <laughs> Siostro!